Dobra, pamiętaj, dzisiaj są urodziny mamy. Czy masz dla niej prezent, czy ze mną dajesz? Ja chyba daję z tobą, bo nie mam żadnych pomysłów, co lubi mama. No dobrze, zaraz ci powiem, jaki ja mam prezent. Tak ogólnie to my tutaj wszystko razem przygotowaliśmy. Całą tą imprezę. I zaraz ci powiem, co dam mamie razem z tobą, okej? No, okej. No to dobrze. Już ci mówię. To jest coś naprawdę. Nie wiem, jak to powiedzieć, ale no. No i jak? Fajny? No pewnie, że tak. Super prezent. Naprawdę. Nie spodziewałam się tego, że coś takiego dasz, ale naprawdę ekstra. Ja bym na coś takiego nie wpadła. A tam na pewno byś wpadła na taki pomysł. Ja to naprawdę szybko musiałam wymyślać, bo przygotowanie tej imprezy trwało naprawdę bardzo długo i jeszcze wiele innych rzeczy. No to chodź, zaraz zawołam mamę. Albo najgorsze, może przecież sama przyjść. Wtedy by już nie było niespodzianki. No to kto po nią pójdzie? Może ty i szybko później pobiegniesz tutaj i będziesz trzymał ze mną baner. Trzymała ze mną baner. No okej, będę. Tak zrobię, okej. No to się lepiej, tatusiu, przygotuj. Okej, zaraz wezmę baner, a ty już leć po mamę, dobrze? No dobrze, już pędzę. A ja teraz idę po baner. O, jaki był piękny mój sen. A gdzie jest Boston? Boston, Astra! Boston, Astra, gdzie wy jesteście? Zaraz chyba wyjdę z tego boksu. Astra, ty tutaj. Tak, mamusiu, jestem. Tak jakby coś, no to chodź lepiej szybko, musisz coś zobaczyć. Ale co? No właśnie, urządziłam ci taką niespodziankę. Chodź, zobacz. Chodź lepiej szybko. Nie biegnij tak szybko. Muszę jakoś się przebić przez ten boks. Ej, i jest. I biegiem za Astrą, aby mi daleko nie uciekła.
Tatusiu już tutaj jest. Szybko. Dobrze, dobrze, już. Gdzie ona mi uciekła? Aha, jesteśmy na padoku. Okej, jeszcze trochę, pewnie tam pobiegła. Biegnijmy. Wszystkiego najlepszego! Dla mnie? Co? Tak, dzisiaj są przecież twoje piąte urodziny. No przecież tak, mamusiu. Są dzisiaj twoje urodziny. Czyli ja sama o nich zapomniałam, a wy nie? Wow, naprawdę bardzo wam dziękuję, ale nie musieliście. Musieliśmy, przecież to są twoje piąte urodziny. Właśnie, mamo. Naprawdę bardzo wam dziękuję. I w dodatku to jeszcze nie wszystko. Jeszcze jest jedna bardzo fajna niespodzianka. Wow, jaka? Mamuń, znajdź ją. Jest bardzo niebieska, czyli łatwo ci będzie ją znaleźć. Aha, okej, już jej szukam. Pobiegnę za mamą. O, ja może też pobiegnę. Dobrze, może tutaj postójmy sobie. No okej, tutaj będzie idealne miejsce na szpiegowanie mamy. Będziemy wszystko idealnie widzieć. Tak, to prawda. Pięknie widać. Gdzie oni to dali? O, jest! Coś bardzo niebieskiego. Coś dziwnego, jakiś tort. Znalazłam. Bardzo wam dziękuję, naprawdę. Proszę. Wszystko dla ciebie zawsze. Właśnie. Specjalnie upiekłem dla ciebie ten tort. A Astra mi trochę pomogła. Naprawdę bardzo wam dziękuję za to. Naprawdę bardzo. Nie ma sprawy, mamo. Właśnie, nie ma sprawy. Może teraz sobie to zjedzmy. W środku jest także niebieskie nadzienie. Pyszne. Ten tort się je tak, że się otwiera środek i się otwiera właśnie. Znaczy się otwiera to i środek cały się je. Pyszne to jest. Kiedyś już takie jadłam. Spróbujmy. Pysznie wygląda. Tak, to prawda. Kiedy to ciasto robiłem, to mi się nawet już chciało je jeść. To jedzmy. Mogę pierwsza ja? Mogę? Tak, możesz. Pychotka. Teraz ty może, Irina? Nie, bo ty to ciasto zrobiłeś, a więc ty. No dobrze. To jest przepyszne. A teraz ty, mamo. No dobrze, teraz ja.
Pyszne, naprawdę. Bardzo wam dziękuję za tą cudowną imprezę. A tam nic takiego. Drobnostka. Właśnie, to prawda, drobnostka. Może teraz sobie urządzimy małe wyścigi? Okej. Dobrze, z chęcią. Ścigamy się do tamtego baneru, który jest na samym końcu padoku. Ktoś mierzy czas? Mogę ja ustawić stoper. A gdzie on jest? Koło tego akwarium. A kto pierwszy wystartuje? Mogę ja, mogę ja? Tak, możesz. No to my będziemy na samym końcu padoku. Przygotuj się zaraz do startu. Dobrze. No to zaraz wyścigi. 3, 2, 1, start! Wow! Szybko! Wow, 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 wow. No jaki czas? Naprawdę piękny. Minuta 22 sekundy. Czyli bardzo dobry? Tak, super czas. Teraz kto biegnie? Może ja. Okej. Zamiana. Przygotuj się do startu. Dobra, muszę to wygrać. 3, 2, 1, start! Wow. Szybko! Jaki czas? Także bardzo dobry. 60 sekund! Wow, nowy rekord! Teraz ty, Irina. Tak, wiem. Dobra, najlepiej umiem kłusować, a nie galopować. Ale no może wygram, chociaż raczej nie. Przygotuj się do startu. 3, 2, 1, start! Wygram to ja! Wow, jaki wynik! Także piękny. Od razu mówię, jesteś na drugim miejscu. Masz minutę 21 sekund. Wow! Może nie byłam na pierwszym, ale no cóż, drugie jest i tak bardzo dobre. Tak jak i trzecie Astra jakby coś. Tak, wiem. Może chodźmy już do boksów lepiej, bo jest już naprawdę bardzo późno. Tak, to prawda. Chodźmy.